Cześć, witam w swoim kanale. W tym filmie podpowiem Wam, jak ograniczyć ryzyko wystąpienia zarazy ziemniaczanej na pomidorze. Są to porady uniwersalne, które możecie zastosować w każdym tunelu, możecie zastosować u siebie w uprawie. Są to porady, metody, które ja stosuję u siebie i przynoszą one bardzo fajne rezultaty. Zarazę ziemniaczaną na pomidorach bardzo rzadko się u mnie pojawia. Odpukać oczywiście, ale w tym filmie powiem Wam, co ja robię, żeby tej zarazy ziemniaczanej uniknąć. No i pierwsze co, usuwam wilki. Usuwam wilki, czyli nie dopuszczam do zbyt dużego zagęszczenia pomidorów w tunelu. I tak jak teraz patrzycie tutaj, możecie powiedzieć, że te pomidory są za gęsto posadzone, że jest tu za ciasno, nie ma cyrkulacji powietrza, ale podniosę telefon trochę wyżej i spójrzcie, możecie wierzyć na słowo, tam gdzie mam palec, tutaj, od tego miejsca gdzie stoję, jest 4 metry i tu widać liście dolne z aksamitką, czyli prześwit jest. Jest tutaj dużo miejsca, że pomidorki <coughs> nie są za gęsto posadzone. Czyli pierwsze co, nie sadzimy za gęsto, ale to oczywiście to jest punkt, który o każdym powinien myśleć o nim już podczas sadzenia. 2. Obrywanie liści. Jak widzicie, ja od spodu pomidorów już nie mam liści. Ja je oberwałem, a co za tym idzie? Mam tutaj o wiele lepszą cyrkulację powietrza. Mam tutaj bardzo dobrą cyrkulację powietrza. Od spodu te wszystkie liście pomidorów są obwiewane. Jak widzicie, poza pyłkiem nie ma tutaj grama wilgoci. Te liście są suche. Co za tym idzie? Ryzyko wystąpienia zarazy ziemniaczanej jest o wiele mniejsze. Tutaj w międzyczasie podlewam paprykę wodą z Mausera deszczową. Kolejna sprawa. Nie podlewam warzyw w tunelu wieczorami. Pomimo tego, że teraz jest widno, ja podlewam, jest chłodno, przepraszam, ja podlewam pomidory, staram się podlewać przynajmniej rano przed pracą, albo podlewam pomidory zaraz po powrocie z pracy. Teraz jest godzina około 15. Jest dość pochmurno.
Właściwie paprykę jeszcze na razie podlewam, zaraz będę podlewał pomidory. Jest dość pochmurno, ale ta cała wilgoć, która się teraz zgromadzi, ona odparuje, wiatr ją wywieje i pomidorki nie będą narażone na to, że na liściach zgromadzi się para, zgromadzi się rosa, która jest główną przyczyną ataku zarazy ziemniaczanej. Kolejna sprawa, to chyba najbardziej oczywista, ale nie wszyscy o tym pamiętają, to otwarty tunel. Ja mam w tunelu, tam miałem robić drzwi, ale oczywiście jak to u mnie dużo było planów, ale nie ma czasu na realizację wszystkiego. Ale ja mam tunel cały czas otwarty. Nie zamykam go, nawet jak były zimne noce w czerwcu. Ja tunel cały czas trzymałem otwarty. Nie zamykałem tutaj, nie zatrzymywałem wilgoci w tunelu. Wilgoć, duszność, parnota w tunelu jest jednym z głównych powodów ataku właśnie zarazy ziemniaczanej. Tutaj mam pomidory, sakiewki. Spójrzcie, wilki rosną. Wszystko trzeba usuwać regularnie, żeby nie wystąpiło tutaj za dużo zagęszczenia. Tak one wyglądają, dlatego nazywają się sakiewki. Kolejna sprawa. <clears throat> Jak możecie zauważyć, ja uprawiam w jednym tunelu pomidory, ogórka gruntowego, arbuza. Tu mam papryki, tam z przodu mam sałaty. Pomimo że wszystkie te rośliny mają inne wymagania odnośnie pielęgnacji, odnośnie uprawy, jak widzicie, u mnie na razie nie ma żadnych oznak chorobowych i wszystkie uprawy mogą być uprawiane razem. Pomimo tego, że ogórek lubi wilgoć, lubi, gdy ma mokro, gdy jest trochę większa wilgotność powietrza, pomidory u mnie nie chorują. To jest jedna z tych zasad, którą wiele osób powtarza, że nie powinno się uprawiać pomidorów, papryk, ogórka razem. No jak widzicie, u mnie się uprawa udaje. Ogórki są zdrowe, pomidory również, paprykom też się nic nie dzieje. Arbuzy też są zdrowe. Więc tak, nie podlewamy na noc, nie zagęszczamy roślin, ale to przy sadzeniu. Teraz, jeśli byście mieli zbyt duże liście, to nie usuwajcie wszystkich, tylko przytnijcie je o połowę, przytnijcie je o 1/3, żeby tutaj zrobić miejsce, żeby tutaj się wszystko wentylowało. Spójrzcie, ja mam tutaj między pomidorami przerwę. Tam jest na dole ta aksamitka, którą pokazywałem wam z drugiej strony. Więc w takim tunelu, spójrzcie, tutaj też jest miejsce, tutaj też jest miejsce. Tutaj wiatr, przeciąg cały czas suszy te wszystkie krzewy. Nie ma tu ryzyka wystąpienia zbyt dużej duszności, zbyt dużej wilgotności. Kolejna sprawa to, ale o tym też musicie pamiętać w trakcie sadzenia pomidorów, nie sadźcie pomidorów blisko, jak ktoś uprawia ziemniaki. Ja mam za płotem sąsiada, który wysadził sobie teraz ziemniaki. No niestety ryzyko wystąpienia zarazy jest przez to zwiększone, no ale z tym niestety nic nie zrobimy. Musimy dbać, pielęgnować o to, żeby te pomidorki jak najlepiej uprawiać w jak najlepszych warunkach. Kolejna sprawa to opryski. Jeżeli wasze pomidory zachorują lub wykonujecie opryski na pomidory wapniowe, bo teraz sucha zgnilizna wierzchołkowa może już się pojawić, niedobory wapnia mogą się już pojawić, a najłatwiej jest uzupełnić niedobór wapnia przez oprysk dolistny, to nie pryskajcie pomidorów wieczorami. Nie pryskajcie pomidorów wieczorami, nie pryskajcie ich w dzień. Najlepiej opryskać pomidory z samego rana. Wtedy przez cały dzień ta rosa, ten oprysk, który był dostarczony na liście, odparuje, <clears throat> a pomidory dzięki temu wieczorem będą miały suche liście, będzie o wiele mniejsze ryzyko wystąpienia choroby. Mam nadzieję, że tym filmem Wam pomogłem. Są to zasady, które ja przestrzegam, które ja robię u siebie i mam ładne plony, mam zdrowe krzaki, nie ma na nich oznak chorób, a wiem, że w wielu miejscach już teraz zaczyna się problem z zarazą. Więc jeśli zastosujecie te wskazówki, które Wam powiedziałem, ryzyko wystąpienia chorób jest zminimalizowane. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania. Napiszcie, jak Wy sobie radzicie z zarazą ziemniaczaną. Nie mówię tutaj oczywiście o opryskach, no bo jeżeli już jest choroba, się pojawią oznaki, no to należy pryskać, ale jak zapobiegacie przed wystąpieniem choroby. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.